Panie, z serca Ci dziękuję za rozpoczęty dzień, który mam przeżywać. Przyjmuję go jako podarek od Ciebie. Pragnę się przemienić w miłosierdzie Twoje i być żywym odbiciem Ciebie, o Panie. Niech to niezgłębione miłosierdzie Twoje przejdzie przez serce i duszę moją do bliźnich. Bądź pozdrowiony, Jezu Chryste, Mistrzu nasz. Z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Ojciec Niebieski kocha nas teraz i zawsze. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, Ty poprzez swoje boskie serce, bogate w miłosierdzie, wylałeś na świat cały miłość swego Ojca jako uświęcający żar Ducha Przenajświętszego. Racz przyjąć moje modlitwy, radości i cierpienia i złącz je dzisiaj ze swą ofiarą krzyża, obecną w tajemnicy Eucharystii dla zbawienia świata. Przemień mnie i uczyń apostołem Twego serca, bym świadczył w duchu i prawdzie, że Bóg jest miłością. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź i pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Amen.
Bracie, siostro, zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie.